Dzień dobry, drodzy rodacy. Marian Prużyński z Lwowa. Dzisiaj o 6 godzinie rano Lwów był atakowany przez rosyjskie rakiety moskalskie. Dziękować Bogu, że nic się ludziom nie stało, ale był zrujnowany, bo my mamy fabrykę, jaka remontuje samoloty. Ona była zrujnowana. Pali się tam, ale już, bo u mnie z okna widać, ogień się już gaszą, bo już mniej jest dymu. Daj Boże wam zdrowia wszystkim życzę i chcę podziękować jeszcze tym ludziom, jakie już od rana dzwonią, zapraszają do Polski, do Gdańska i do Warszawy. Dziękuję wam wszystkim. Daj Boże wam zdrowia. My jeszcze będziemy w Lwowie. Mieliśmy dobrą młodzież i mamy. Bo jedna młodzież w 18 roku, w 1918 roku obroniła Lwów. A teraźniejsza młodzież też nie spała. Jak tylko się zaczęła wojna, ona zaczęła zbierać flaszki, różne materiały palne, polistyrol i z tego robić koktajle Mołotowa. I nie siedzi tu, czeka, póki wróg przyjdzie do Lwowa, ale z tymi koktajlami jedzie na front. A front, sami wiecie, teraz się rozciągnął w Charkowie, w Kijowie, Mikołajowie, w Chersonie, bo najwięcej Moskalowi zależy na Chersonie, bo stamtąd on bierze wodę do Krymu. Bo jak nie będzie miał wody w Krymie, to i Krym jemu niepotrzebny, tam nie będzie nic rosło. No i tak dalej idzie. No i tak wojna idzie, już my dochodzimy do 20 dnia. I chcę wam powiedzieć, że to, co ja widzę we Lwowie, to jest straszne. Z tego widzenia, że mamy tyle uciekinierów, że Lwów ich już nie może pomieścić. Prawie 500 tysięcy uciekinierów. No ale te, co we Lwowie zostali, to nie są biedne uciekiniery, bo po Lwowie nie można przejść i nie przyjechać. Takie auta są, że nigdy we Lwowie takich aut nie było. A te biedne uciekiniery, jakie przyjeżdżają do Lwowa pociągami, autobusami, to są bardzo biedni ludzie, zmęczeni, bo jadą nieraz na przykład z Kijowa albo z Charkowa, to 30 godzin jadą. I jadą nie tak, a w pociągach, jak w jednym przedziale, gdzie ma siedzieć 4 ludzi być, to ich jedzie 20, 26 nawet nie opowiadali.
Oni jak wychodzą z pociągu, biegną od razu z dworca kolejowego, bo boją się bombardowań. I nijak nie rozumieją, że w Lwowie nie ma wojny, że Lwów stoi. Oni mówią, no jak to tak, nas bombardują, a wasz nie. No, ale rzeczywistość jest taka, jaka jest. Trzeba pomyśleć, czemu to tak się robi, ale w Lwowie jest cicho, syreny przeciwbombowe są na dzień po 3, po 4 razy. No i tak to idzie dalej. I te kobiety, bo że przyjeżdżają pociągami, to są kobiety z małymi dziećmi, a dzieci nie pozostawiają swoich najulubieńszych piesków, kotków, no, morskich świń, wszelkie swoje żywe, no nie zabawki powiedzieć, a żywych swoich kolegów zabierają sobą, nie zostawiają w tych rujnacjach, w tych miastach, gdzie się rujnują, gdzie bomby biją. No i doszło do tego, że w Ukrainie bardzo dużo już dzieci urodziło się w schronach bombowych. Także przedstawcie sobie miejsce urodzenia, schron bombowy, czy w Kijowie, czy w Charkowie. No ale przejdziemy dalej. I te kobiety z tymi dziećmi biegną do autobusów, jakie są podstawione przed dworcem kolejowym. Ale są tam też przewoźnicy z Polski. To się nazywa konwój humanitarny. Ja się ich pytałem, tych chłopców, kto ich tu przysyła. Oni mówią, że oni sami przybyli tu, bo czują pozew serca, że oni muszą to być i wywozić tych biednych ludzi z Ukrainy do Polski. I oni też przywożą ich do granicy, przywożą do Polski i nazad jadą za kolejną porcją ludzi. A te ludzie, że przyjeżdżają, są przestraszeni, zmęczeni i wystawione w Lwowie jest bardzo dobrze. Wolontariusze pracują, wystawiają tak po tej drodze, gdzie oni biegną, stoły z jedzeniem, tam wszystko jest, i barszcz jest, i drugi jest, i jakieś dla kotlety, dla dzieci są banany, słodycze, woda. A oni biegną, bo boją się, że będą bombardować, i biegną do tych autobusów, do tych aut, jakie są z Polski. I tylko jest jedna różnica tu u nas, że z Polski przyjeżdżają auta, autobusy od firm i najwięcej jest takich ludzi, jakie z zapałowaniem serca, jakie są, no można powiedzieć, no, na własnych autach przyjeżdżają, no kto ma busik, ich zabierają tych ludzi do Polski, a oni Nawet nie wierzą, że ich wezmą. Bardzo się boją, że ich tu zostawią gdzieś. Ale Pan Bóg jest dobry i ludzie też. No ich wiozą do Polski, a dalej już Polska, to już dalej, to już wy lepiej wiecie ode mnie, jak się nimi opiekują.